Słoneczny dzień dobry, weekend z TVS. Drodzy moi, jesteśmy dla Was i z Wami od wczoraj. Mam nadzieję, że pamiętacie o naszym programie. Mam nadzieję, że ta piękna pogoda pozwala Wam również być przed telewizorami i być razem z naszym programem. My jesteśmy w rodzinnym parku atrakcji w Rybniku Kamieniu. No, atrakcji co niemiara, zaraz się przekonacie. Jeszcze więcej historii, jeszcze więcej pięknych miejsc, o których chcemy Wam opowiedzieć i które chcemy Wam pokazać. No właśnie, skoro już mówimy o tym, że chcemy Wam pokazać te rewelacyjne miejsca, gdzie można odpocząć, gdzie można się świetnie bawić i to rodzinnie, to teraz zobaczcie materiał przygotowany przez naszych kolegów. I w ten sposób, drodzy Państwo, można odpoczywać. Pewnie, że tak. O, jesteśmy już razem. Witam serdecznie, z nami Monika.
Witam.
Moniko, no, odpoczywamy nie tylko my, ale dzieciaki również.
Tak, jest bardzo słoneczna pogoda, więc myślę, że nad wodą, na łódeczkach jest to bardzo fajny odpoczynek.
O właśnie, musimy też manewrować, bo to nie jest takie proste.
Tak, trzeba jakoś sobie...
Wszyscy mogą tutaj korzystać, prawda, z tej atrakcji. Łódki są dla każdego.
Tak, jak najbardziej są dostępne dla wszystkich, i dla tych najmłodszych, i dla tych starszych. Łódki są jednoosobowe, dwuosobowe, więc nie ma problemu, żeby tutaj z dzieckiem do jednej łódeczki wejść.
No i proszę, możemy teraz kontrolować. <laughs> Właśnie to nie będzie takie proste, ale drodzy Państwo, to są uroki programu na żywo. O właśnie, Pani Moniko, to my powiedzmy teraz, zaraz ja się tutaj przesunę, dobrze, do Pani Moniki. Powiedzmy teraz troszkę więcej o innych atrakcjach, których naprawdę bardzo, bardzo dużo. O, uda nam się?
O, musimy się tak jakoś przybliżyć.
Uda nam się, już się nam udaje. Pani Moniko, tuż koło nas kolejna atrakcja, mówię tutaj o strzelnicy.
Tak, jest to strzelnica. Strzelając mamy możliwość upolować dinozaura, który zamieszkuje nasz park.
Mhm. I możemy go upolować i możemy strzelać z łuku i każdy również może to zrobić, prawda?
Tak, jak najbardziej jest to bezpieczna strzelnica, gdyż jest na przyssawki, więc nawet ci najmłodsi mogą bawić się.
No i proszę, można spróbować swoich sił. Nie każdy pewnie potrafi, ale myślę, że kilka prób i uda nam się w ten sposób również bawić. Strzelnica, no to atrakcja, która, no myślę, nie wszędzie jest dostępna i to nie dla wszystkich dzieci, to tych małych.
Tak myślę, zwłaszcza, że tak jak mówiłam, na strzelnicy są namalowane dinozaury, które zamieszkują wyłącznie nasz park.
O proszę, dinozaury. Jeśli już mówimy o dinozaurach, no dobrze, to powiedzmy troszkę więcej o tych dinozaurach. Jest ich tutaj dużo i są to dinozaury, które nawet ożywają.
Tak, niektóre dinozaury ruszają się, wydają dźwięki.
Mhm. I każdy może dowiedzieć się coś więcej.
Jak najbardziej koło każdego dinozaura są umieszczone tablice informacyjne, ale również takie tuby, w których są dwa przyciski, można bez problemu naciskać i lektor opowiada o konkretnym dinozaurze.
<laughs> Jak już jesteśmy przy dinozaurach, to powiedzmy troszkę więcej o zwierzakach, które są niewątpliwą atrakcją. Ja, pani Moniko, panią przysunę troszkę do nas. <laughs> Mam nadzieję, że się uda. Dobrze, to teraz o tych zwierzakach, dobrze?
Zobaczyć również można u nas kuce, alpaczki, kuski.
<laughs> No i można karmić, czy nie bardzo? Musimy na to uważać.
No, lepiej uważać, ale trawą jak najbardziej.
Lepiej uważać. A podchodzą, bardzo chętnie podchodzą i tak naprawdę udomowione zwierzaczki, prawda?
Są bardzo ciekawe przede wszystkim.
Ciekawe i ciekawskie, bym powiedziała nawet. Z kolejną atrakcją, jedną z nowych atrakcji tutaj, bo takie też mamy przecież, jest coś, co ja bym nazwała kołowrotkiem. Coś, co naprawdę może nam namieszać w głowie. Chodzi mi o to urządzenie, do którego siadamy i kręcimy się, kręcimy się i to jest urządzenie, które no nie polecałabym każdemu, prawda? Jak ktoś ma problemy z równowagą, to lepiej w to nie wsiadać.
Tak, no i oczywiście nie dla dzieci, tylko dla tych starszych.
Mhm.
Jest to żyroskop, symulator lotów samolotowych.
Tak, i możemy sobie latać. Możemy sobie latać w rodzinnym parku atrakcji w Rybniku Kamieniu, czyli no, coś dla tych, którzy lubią totalne szaleństwo i lubią adrenalinę. Tuż obok ścianka wspinaczkowa, inteligentna ścianka wspinaczkowa, bym dodała.
Tak, jest to ścianka wspinaczkowa naszego pomysłu, wspinający się, kiedy przyspiesza, ścianka również razem z nim przyspiesza, a kiedy zwalniamy, to ścianka również zwalnia.
<laughs> No i proszę, wy też Państwo możecie to zobaczyć, też możecie spróbować swoich sił. Podobno wychodzą na tą ściankę i próbują swoich sił wszyscy, niezależnie od wieku i niezależnie od kilogramów. Można, można, drodzy Państwo, warto mieć tylko konkretne i dobre buty, prawda?
Jak najbardziej, najlepiej jakieś adidasy, coś takiego sportowego.
No, trampeczki też warto zabrać, kiedy przyjeżdżamy tutaj do rodzinnego parku atrakcji w Rybniku Kamieniu. Drodzy Państwo, no właśnie, mnóstwo atrakcji, mnóstwo wspaniałych urządzeń przygotowanych specjalnie dla nas. My za chwileczkę o tych urządzeniach jeszcze będziemy rozmawiać. A teraz zobaczcie to, co my uwieczniliśmy okiem naszej kamery.
Powiem tak, to wcale nie jest takie proste manewrować tymi łódeczkami, szczególnie podczas programu na żywo, ale udaje nam się do tej pory z panią Moniką. Powiedziałyśmy już o tych atrakcjach dosyć dużo, ale przecież to nie koniec, bo jak już wspomniałam, tutaj naprawdę tych atrakcji jest mnóstwo i czekają tylko na to, żeby dzieciaki młodsze, starsze, nasi milusińscy korzystali. Kolejną z takich atrakcji jest na przykład ciuchcia. Ciuchcia, do której pewnie chętnie dzieciaki wsiadają. No i przy okazji ja tu słyszałam krzyki radosne. No wszystko to, co dzieci potrzebują do dobrej zabawy.
Tak, jest to kolejka górska Dragon, która szybko jeździ i jak ktoś lubi adrenalinę, to zapraszam.
Haha, kolejka górska tutaj, ale także kolejka taka naziemna dla tych młodszych dzieci, prawda? Kaczuszki mamy.
Tak, kaczuszki, również związana z wodą, bo przejeżdża przez mostek i dla dzieci jest to bardzo fajne urządzenie, bardzo fajne.
Dobrze, moi drodzy, my oczywiście spotykamy się z wami. Ja spróbuję teraz podpłynąć troszkę do was. Nie wiem, czy mi się uda, ale spotykamy się z wami już o godzinie 13:10, więc mam nadzieję, że program Weekend z TVS to program, <laughs> z którym jesteście. Udało mi się. Do zobaczenia. Życzę wam tego, abyście też skosztowali takich atrakcji, jakie my kosztujemy tutaj specjalnie dla was. To co? Odpływamy? Spróbujemy?